Witam wszystkich ponownie, tutaj Shoehart i kontynuujemy grę Morrowind. Tak. Teraz może powinienem sprawdzić, co ja robiłem tam wcześniej w moich poprzednich materiałach. Ale mamy na szczęście dziennik i mamy znaleźć jakiś grobowiec rodzinny, którego nie mam pojęcia, gdzie on jest. Mamy też jakiś fajny miecz, dziki miecz błyskawic. Nie przypominam sobie, żeby on tak wyglądał. Co oznacza, że długo w tą grę nie grałem, no nie dawno. Tak, ale to jest niestety prawda. Długo nie grałem w tą grę. Więc nawet coś mi zaczyna świtać, że to był ten druid, tak? Nie druid, tylko ten celt. Wow, właśnie! Uciekaj! Nie, nie! Da się go zabić? No, Dobra, tak, wczytujemy i wychodzimy stąd, bo z tym celtem, tak go nazwijmy go celtem. Z tym, bo jest pomalowany na niebiesko, na twarzy. Prawdopodobnie też na brzuszku i na ciele. Ale tak, nie mam zamiaru walczyć z celtem. Na tą walkę byśmy prawdopodobnie cały odcinek stracili, chyba że mam jakieś czary. Jakieś mamy zwoje. Przywołanie szkieletu, żywot żywotności, włamania, chwytanie dusz przez 60 sekund. Dobra, teraz zrobimy sobie coś takiego, że jak wrócimy do Balmory, to kupimy sobie parę zwojów, parę zaklęć. Postaramy się teraz pójść lekko w magię. A też mnie ciekawi, czy mamy tutaj tak samo jak w Gothicu runy jakieś fajne. Fajnie byłoby mieć jakąś runę. Okej. No nie, nie, tylko nie ten dinozaur. Uciekaj. Uciekaj. Nie ma go? Chyba go nie ma. Nie, tam jest. Dobra. Okej, tu nam nic nie zrobi. Teraz tak, chciałbym sprawdzić, gdzie może być dokładnie ten grobowiec. Dziennik. Znajduje się na południe od Pelagiad, przy samej drodze przed rozstajami. Południe? Gdzieś tu.
Nie. Przeczytajmy to jeszcze raz powoli. O, na południe od Pelagiat, przy samej drodze, przed rozstajami, na których droga kieruje się na południowy zachód do Sydya Nen i południowy wschód do Vivec. Okej, czyli tylko, że Vivec my tutaj nie mamy zaznaczone. Szkoda. Tam gdzieś tutaj to szukam. Szkoda też, własnej cholery, że nie mamy kompasu gdzieś tutaj. Bo niby północ, południe powinno być tak, nie? Ale jak szukaliśmy tej bandytów, to północ... No, nie pamiętam. O, już nie kojarzę tego. No i tak, sprawdźmy te okolice. To powinno być przy samej drodze, czyli jak nie będziemy zbaczać z drogi, to powinniśmy jakoś to w miarę na to trafić, tak? Tak, z logicznego punktu myślenia. Wyciągnijmy łuk. Czemu nie? Z łukiem się fajnie chodzi. Tak, ten dinozaur sobie odpuścił. Okej. Gdzieś tutaj... No, gdzieś tutaj. Powinno być, jeżeli... Tak. Będziemy szli przed siebie. Idziemy do traktatu głównego. Cóż, zobaczymy, czy coś tam znajdziemy. Mamy noc. Gwiazdki. Wow, dwa księżyce. Nie, jedna musi być planetą. Ta wielka czerwona. A ta może być księżycem. A, Morrowind, piękna kraina. Co tam jest? Jakieś wioseczki? Pelagiat. To jest Balmora, Vivec. O. Vivec. Sydianen. Jesteśmy w tym miejscu. Na południe, przy samej drodze, przed rozstajami, na której drogi się... Gdzieś tutaj powinno to być, ludziska. Gdzieś tutaj. Tylko... Gdzieś tutaj powinno być. Tylko ciekawe, gdzie dokładnie. Tak, to może być bardziej zagadkowe. Gdzie dokładnie może być ten grobowiec? O. Dinozaur. Nie, nie, nie. Nie, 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 nie widzisz mnie. Wtedy dojdzie do walki, do której nie chcielibyśmy, aby doszło. Wejdźmy sobie po tych kamieniach. Wow. Okej, wejdź na to.
Gdzie to może być? Południowy wschód wręczyłem i... Dobra. Przy samej drodze przed rozstajami, na których droga kieruje się na południowy zachód do Stydianen i południowy wschód do Wiwek. Gdzieś przy samej drodze to powinno być. Powinno być, bo tego nie ma. Jest za to szczur. Woda. Jest! Oby to było to. Okej, tu są też drogowskazy, więc to może być to. No i pulpit. Dzień dobry, panie pulpicie. Jest! Grobowiec rodzinny. Zapisz. 117. Nasza... A nie, to nie tak. Nie, dlaczego to się tak... O, jest, dobra. O, 117. Tak, trafiliśmy. Okej, teraz wyciągnijmy to ostrze, o którym to zaczarowane, które nam dała. Czy o to jej chodziło? Bo mamy ognisty ten dziki miecz błyskawic, ono nie byłoby lepsze przypadkiem do zastosowania? Zobaczymy. Okej, na razie zostaniemy z łukiem. Może na jakiegoś szkieleta trafimy. Okej, od razu powiem, nieprzyjemne są tutaj głosy, więc wezmę ten dziki miecz błyskawic i ruszamy przed siebie ku przygodzie. Okej, jeżeli jakichś duchów nie będzie można zabić, to wiemy, co robić. Po prostu... O, jest. No. Okej, tym nie mogę ją zranić. Może weźmy ten ogniste ostrze, o którym ona mówiła. O! Tym już można go zabić, więc okej. Jak to się robiło? Spacją. Nic nie ma. Więc będziemy korzystać z tego miecza, jeżeli będziemy walczyć z duchami. Weźmy niektóre rzeczy od tego gościa. Można je później łatwo sprzedać. Karwasz. A, weźmiemy. Te rzeczy zostawimy. Czyli ktoś tutaj był przed nami. Jakiś wysłannik. Prawdopodobnie. Urna. Co to jest? Mączka kostna. Bierzemy. Ten chyba. Nie będziemy tak brać tego wszystkiego, co tutaj jest. Ja bym teraz chętnie zapisał. Mamy rozstaj dróg. Może nie będziemy wchodzić najpierw w drzwi. Albo... Co ludziska, wchodzimy w drzwi, czy idziemy tam? Chodźmy może tędy.
Pewnie powinniśmy wejść w drzwi. Szkielet. Na niego wyciągniemy inną broń. Będzie to miecz błyskawic. Dzień dobry, panie szkielecie. Aha! O! Okej. Purpurowy, coś tam, coś tam. Szkielet, coś ty miał? Żelazny, coś żelaznego fajnego jak katana. Mączkę kostną też weźmiemy. Żelazną tarczę sobie darujemy. Okej, coś tutaj, jakieś kamyczki. Dość wartościowe. Więc fajnie będzie je wziąć. Jeszcze tutaj coś jest. Tak, za 100. Bardzo wartościowe rzecz. Weźmiemy je sobie. Tak. Może za... O Jezu, aż mnie przestraszył. Okej, masz coś oprócz łuku? Odpowiedź brzmi nie. Okej, zamknijmy te drzwi. Wow. Szara strzała uwolnienia. Wow. Okej, ten łucznik jednak się przysłużył. W dodatku dobry, niezły łuk nam dał. Tak, dziękujemy panu łucznikowi. Jednak zostawmy te drzwi otwarte jako znak, że tu byliśmy. I zapiszmy grę. Tak, bardzo dziękujemy temu szkieletowi, że na nas tutaj tak czekał z tym łupem. Ech, nie trzeba było, żartuję, trzeba było. Następny szkielet. No, no traf go. Okej, nie ma ładunku, ale nadal jest ostre. Co on tutaj ma? Żelazny sztylet. Okej, weźmiemy ten żelazny sztylet, sprzedamy go. A jeżeli nam się skończy miejsce, to pierwsze co, to go wywalimy. Wartość 2, nie wiem, czy to się opłaca brać. Tak szczerze powiedziawszy. Więc załóżmy, że nie. Wow, jaka freska. I mamy tutaj, wygląda mi to tak, tutaj jest jakiś żołnierz, który trzyma za gardło innego żołnierza albo jakiegoś demona. Albo to jest demon ten wielki, który trzyma zwykłego śmiertelnika. Fajne interpretacje. Ławik. Ale kości. Polączka biedaka. A po co my tu jesteśmy?
Czaszkę. Okej, jesteśmy tutaj po czaszkę. Mała skrzynia. Mamy tutaj srebrny sztylet, którego odważę się wziąć i sztuki złota. Miałem powiedzieć oreny, ale to nie Wiedźmin. Okej, to jest skrzynia. Topór bojowy. Patrzcie, jaki on dobry. No to znaczy dobry. Słaby dość, ale go i tak weźmiemy. Szczypiec weźmiemy. Włóczniowski młot płatnerski też wezmę. Tak na wszelki wypadek. Dalej mamy schody na dół. Czyli to musi być wielka jaskinia. Wielki ten grobowiec. Czyli jednocześnie ci ludzie, którzy są tutaj pochowani, musieli być, bo już nie żyją, musieli być bogaci. Tam mamy skręt na dół, do którego na razie nie będziemy wchodzić. I tu są drzwi. Coś tu jest? Nie. Pozwolę sobie spałaszować to miejsce. Pewnie będę... Serce gula. Wow. Pewnie zostaniemy... Mięso ogara. Pewnie zostaniemy przeklęci. Bo nie powinno się pałaszować na grobów. Ale cóż, skoro ta gra nam to umożliwia, czemu nie? Chodźmy teraz tędy, tutaj. Zamknij te drzwi. Co my tu mamy? O, widzę kościotrupa. I coś tam przenika przez te drzwi. Ja bym temu łusznikowi, temu kościotrupowi spróbował go po prostu zestrzelić. Spróbujemy tym łukiem, którego zdobyliśmy. Wow, ale no, nie wiem, czy taki celny jak nasz, ale myślę, że będzie fajna zabawa z nim. Maczugę nie biorę. Tego też nie chcę, tego też nie. Przez to wychodzą jakieś łapy. I to jest pewnie jakiś zły gościu, bo pamiętam, że jak byliśmy w innych ruinach, nie ruinach, tylko krypcie, to ten gościu potrafił nam zrobić krzywdę, wielką krzywdę. Więc na razie ominiemy te drzwi. Jak będziemy wracać, to tam zajrzymy. Zobaczymy, co tu jest. Okej. Księga. Weźmiemy. Okej, nie wiem, co to jest, ale dużo czytania. Zabierzemy.
Tylko księga, jest worek, w którym są jakieś składniki. I żelazny sztylet, który też sobie pozwolę wziąć. Okej, teraz tutaj mamy gościa. Wypijmy sobie może miksturę leczniczą. Tarczy ognia, flin, przywrócenie siły, premia do szczęścia, mikstura cienia. Jest przywrócenie zdrowia, ale weźmiemy sobie małe. Nie pamiętam już, ile daje jedno takie przywrócenie zdrowia, ale sprawdźmy to. No, dojdziesz do końca? Nie. Więc weźmiemy jeszcze jedno małe przywrócenie zdrowia. Okej, warto jednak brać miksturki w podróż. Tak, i tak uzbrojeni spróbujemy stawić czoło temu jegomościowi. Najchętniej zrobiłbym tak, otworzyłbym drzwi, spróbował mu wpakować z łuku małe co nieco. Okej. Widzę go. Wow, cóż to jest? Okej, on coś... Jakiś czarodziej. Okej, traf go, traf go. Wow, Jezu, zobaczcie na jego truposz. Co byśmy mogli wyciągnąć? Miecz błyskawic, no. Okej, w walce to nie jest taki mocny. No. Żebym tylko się nie przeliczył. Traf go. Jeszcze raz, dziękuję. Mały klejnot duszy zabiorę i tą mączkę też zabiorę. Czegoś ty tam bronił. Worek. Też weźmiemy wszystko z tego worka. To też weźmiemy. Jest czaszka i <gasps> sztylet sądu, który nie jest tak dobry. Nie. On będzie dobry na potwory. Nie na Jezu. O! Odpocznij, przemyśl swoje osiągnięcia. Chodzi mi o zjawy. O, właśnie. Hełm. Kurde. A my nie możemy nosić hełmu. Nie możemy. Szlak. Zły żywioł ognia. Odporność na porażenie i szczęście. Bierzemy wszystko.
Okej, słyszymy rozmowy. Tutaj, w tym miejscu, albo nie, jeszcze nie. Wyjdziemy troszkę wyżej. Mamy jeszcze 2 minuty. Więc to właśnie tutaj skończymy ten odcinek. Przy tej fresce. Ja wam dziękuję wszystkim za oglądanie. Jeszcze zobaczymy może naszą postać. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie. No i cześć na razie. Trzymajcie się, ludziska.